Zabrała wszystko podczas rozwodu, ale ja wciąż miałem jedną rzecz, której nie mogła kupić. I to miało stać się jej zgubą. Uświadomienie tego przyszło, gdy siedziałem w swoim pustym mieszkaniu, wpatrując się w jedno składane krzesło, które zostało z tego, co kiedyś było naszym wspólnym życiem. Każdy mebel, każde zdjęcie, każde wspólne wspomnienie zostało skatalogowane, wycenione i podzielone z chirurgiczną precyzją przez jej prawnika. Nawet ekspres do kawy, nasz pierwszy zakup jako świeżo poślubieni, teraz stał w jej nieskazitelnym nowym mieszkaniu po drugiej stronie miasta. Ale było coś, czego Rebeka nie uwzględniła w swoich skrupulatnych kalkulacjach. Coś, czego nie można było wymienić w arkuszu ugody rozwodowej. Moją reputację. 23 lata spędziłem, budując relacje w tej branży. 23 lata umów na słowo honoru, nocnych rozmów telefonicznych i takiego rodzaju zaufania, którego pieniądze nie mogą kupić. Podczas gdy Rebeka była zajęta likwidowaniem naszych aktywów i transferowaniem środków na konta offshore, o których istnieniu nawet nie wiedziałem, przeoczyła najcenniejszą rzecz, jaką posiadałem. Szacunek każdego wykonawcy, dostawcy i dewelopera w trzech stanach. Ironia nie umknęła mojej uwadze. Zawsze lekceważyła moją pracę jako sieciowanie robotników, przewracając oczami, gdy spędzałem soboty na budowach czy wieczory na branżowych wydarzeniach. Nie wiedziała, że te relacje staną się fundamentem jej zniszczenia. Odkrycie jej zdrady wciąż bolało jak świeża rana, która nie chciała się zagoić. Minęły 3 miesiące od tamtego czwartkowego wieczoru, gdy wszystko się zawaliło. Wróciłem wcześnie z opóźnionego spotkania projektowego, chcąc zaskoczyć ją kolacją z jej ulubionej włoskiej restauracji. Dom był ciemny, ale jej samochód stał na podjeździe. Wbiegłem po schodach z podekscytowaniem w piersi, wyobrażając sobie jej minę, gdy zobaczy tiramisu, które specjalnie zamówiłem. Zamiast tego znalazłem ją w naszej sypialni z Davidem Chenem, jej wspólnikiem biznesowym. Technicznie rzecz biorąc, także moim wspólnikiem, skoro to ja sfinansowałem ich konsultingową firmę marketingową 3 lata wcześniej. Dźwięk mojego klucza w drzwiach wejściowych dał im akurat tyle czasu, żeby się ubrać, ale niewystarczająco, żeby zatrzeć poczucie winy wypisane na ich twarzach. Konfrontacja była szybka i brutalna. Bez łez, bez błagania o przebaczenie, tylko zimna kalkulacja. Rebeka poinformowała mnie tym samym tonem, którego używała do omawiania kwartalnych prognoz, że planowała to od miesięcy. Firma konsultingowa była już restrukturyzowana, żeby mnie wykluczyć. Jej adwokat został wynajęty już tygodnie wcześniej. Udokumentowała każdy majątek, każde konto, każdą inwestycję, którą razem poczyniliśmy. Następnie rozpoczęło się 6 miesięcy prawnej wojny, która pozostawiła mnie finansowo zniszczonego. Adwokat Rebeki był rekinem specjalizującym się w rozwodach z wysokimi majątkami.
Podczas gdy ja naiwnie zaufałem naszemu rodzinnemu prawnikowi, miłemu człowiekowi bardziej nadającemu się do spisywania testamentów niż do obrony przed skoordynowanym okradaniem z majątku. Zanim zdążyłem zrozumieć, jak bardzo jestem w niekorzystnej sytuacji, Rebeka systematycznie rozłożyła nasze wspólne życie z wojskową precyzją. Dom przepadł, sprzedany, aby pokryć jej roszczenia dotyczące wkładu pracy w nasze wspólne inwestycje. Wakacyjna nieruchomość w Maine, przeniesiona na jej nazwisko miesiące przed złożeniem pozwu, kiedy głupio podpisałem dokumenty, które według niej miały służyć celom podatkowym. Nawet mój zabytkowy motocykl, odziedziczony po ojcu, jakoś stał się majątkiem małżeńskim podlegającym podziałowi. Ale najokrutniejszym ciosem było obserwowanie, jak ona i David publicznie obnosili się ze swoim związkiem, gdy rozwód wciąż nie był sfinalizowany. Zaczęli razem uczestniczyć w branżowych wydarzeniach, pozycjonując się jako para władzy w świecie marketingu. Rebeka przedstawiała Davida jako swojego partnera z tym promiennym uśmiechem, który kiedyś myślałem, że był zarezerwowany tylko dla mnie, podczas gdy ja siedziałem w swoim pustym mieszkaniu, jedząc jedzenie na wynos z papierowych talerzy. Wściekłość pochłaniała mnie przez tygodnie. Leżałem bez snu, planując skomplikowane fantazje zemsty. Ujawnienie ich romansu ich największym klientom, zarysowanie luksusowego sedana Davida, skonfrontowanie ich w ich ulubionej restauracji. Ale to były fantazje złamanego człowieka, a ja nie byłem złamany. Byłem tylko tymczasowo przemieszczony. Punkt zwrotny nadszedł podczas przypadkowego spotkania w Murphy's Pub, spelunce, gdzie kontraktanci zbierali się po długich dniach pracy. Popijałem piwo i użalałem się nad sobą, gdy Tommy Rodriguez poklepał mnie po plecach. Tommy prowadził największą firmę wykonawców instalacji elektrycznych w mieście i współpracowaliśmy przez lata przy dziesiątkach projektów. Jego poorana twarz zmarszczyła się z troską, gdy usiadł na sąsiednim stołku barowym. Nie mówiąc ani słowa, rozpoczął tyradę o tym, jak Rebeka i David zwrócili się do jego firmy w sprawie kontraktu marketingowego. Spotkanie było katastrofą, wyjaśnił. Najwyraźniej zbadali jego biznes, ale nie rozumieli kultury ani potrzeb branży budowlanej. Co gorsza, zaproponowali mu strukturę opłat kompletnie oderwaną od rzeczywistości. Gdy Tommy kontynuował opisywanie ich prezentacji, poczułem, jak coś zmienia się w mojej piersi. Żal i gniew, które mnie trawiły przez miesiące, zaczęły krystalizować się w coś ostrzejszego, bardziej skoncentrowanego. Rebeka i David może i zabrali mi wszystko, co posiadałem, ale odziedziczyli też coś, z czym nie byli w stanie sobie poradzić. Odpowiedzialność za odniesienie sukcesu w moim świecie. Tego wieczoru otworzyłem laptopa i zacząłem sporządzać listy. Nie tego, co straciłem, ale tego, co wiedziałem. Każdy wykonawca, który kiedykolwiek zaufał mi na tyle, by powierzyć mi polecenie. Każdy dostawca, który udzielił mi kredytu na podstawie mojego słowa. Każdy deweloper, który dzwonił do mnie po radę w wyborze podwykonawców. Sieć, którą zbudowałem, nie była nigdzie zapisana.
Istniała w uściskach dłoni, wspólnych doświadczeniach i profesjonalnych więziach, których Rebeka zawsze była zbyt wyrafinowana, by je zrozumieć. Co ważniejsze, zacząłem badać nowe przedsięwzięcie Rebeki i Davida. Ich strona internetowa obiecywała rewolucyjne rozwiązania marketingowe dla nowoczesnego profesjonalisty w branży budowlanej. Lista klientów robiła wrażenie na papierze. 3 duże firmy podpisały sześciocyfrowe kontrakty w ciągu ostatnich 2 miesięcy. Ale gdy zagłębiłem się bardziej, zaczęły pokazywać się pęknięcia. Pierwszą czerwoną flagą był ich model cenowy. Pobierali stawki premium za usługi, które ugruntowani gracze branżowi świadczyli za połowę ceny. Drugą były ich obietnice dotyczące terminów. Gwarantowali wyniki, które z doświadczenia wiedziałem, że zajmują miesiące. Ale największym problemem było ich fundamentalne niezrozumienie tego, jak prowadzi się interesy w budownictwie. Rebeka zawsze była genialna w marketingu skierowanym do dyrektorów korporacji i startupów technologicznych. Rozumiała, jak mówić ich językiem, jak pozycjonować usługi jako inwestycje, a nie wydatki. Ale budownictwo było inne. Opierało się na relacjach, budowane na zaufaniu i sprawdzonych rezultatach. Wykonawcom nie zależało na nagradzanych kampaniach kreatywnych czy metrykach zaangażowania w mediach społecznościowych. Chcieli partnerów, którzy rozumieli ich wyzwania i mogli dostarczyć namacalną wartość. Spędziłem następne 2 tygodnie na kontaktowaniu się ze starymi znajomymi, nie po to, by oczerniać Rebekę i Davida, ale po prostu, by odnowić kontakt. Spotykałem się z brygadzistami przy kawie, dogadywałem z kierownikami projektów na branżowych wydarzeniach i stopniowo odbudowywałem profesjonalne relacje, które zaniedbałem podczas implozji mojego małżeństwa. Rozmowy były naturalne i niewymuszone. To byli ludzie, których znałem od lat i naprawdę cieszyli się, słysząc ode mnie. Podczas tych nieformalnych interakcji nazwiska Rebeki i Davida pojawiały się w naturalny sposób. Frank Morrison, który prowadził średniej wielkości firmę wykonawczą, wspomniał, że przedstawili mu ofertę w poprzednim tygodniu. Rozważał ich propozycję, ale czuł niepewność co do ich zrozumienia jego modelu biznesowego. Sarah Kim, kierownik projektów w firmie zajmującej się rozwojem komercyjnym, miała podobne obawy dotyczące ich prognoz czasowych. Nie naciskałem ani nie krytykowałem. Po prostu słuchałem i zadawałem przemyślane pytania, które pomagały moim kontaktom lepiej przemyśleć swoje decyzje. Kiedy Frank wspomniał o obawach dotyczących harmonogramu, zapytałem, czy widział przykłady podobnych projektów, które zrealizowali. Kiedy Sara zakwestionowała ich strukturę cenową, zastanawiałem się na głos, jak wypada w porównaniu z tym, co płaciła za usługi marketingowe w przeszłości. Piękno tego podejścia tkwiło w jego subtelności. Nie sabotowałem biznesu Rebeki i Davida.
Pomagałem mojej sieci profesjonalnej podejmować świadome decyzje. Jeśli ich usługi były naprawdę wartościowe, moje delikatne pytania tylko pomogłyby im dopracować swoją propozycję wartości. Ale jeśli ich oferta była tak pusta, jak podejrzewałem, cóż, prawda ma sposób na wypłynięcie na powierzchnię. 3 tygodnie po rozpoczęciu mojej cichej kampanii spadło pierwsze domino. Frank Morrison zadzwonił, żeby zapytać, czy jestem dostępny do projektu konsultingowego. Jego firma zdecydowała się odrzucić propozycję Rebeki i Davida, a zamiast tego chciała współpracować z kimś, kto naprawdę rozumie ich branżę. Projekt był niewielki, zaledwie kilka tysięcy dolarów, ale reprezentował coś znacznie ważniejszego. Wróciłem do gry. W ciągu następnego miesiąca pojawiły się 3 kolejne możliwości. W sieci rozchodziła się wieść, że jestem dostępny do niezależnego doradztwa. Projekty różniły się zakresem, ale wszystkie łączyła wspólna nić. Klienci, którzy albo odrzucili usługi Rebeki i Davida, albo ponownie rozważali swoje zobowiązania. Zmiana psychologiczna była głęboka. Przez 6 miesięcy czułem się jak ofiara wykalkulowanej zdrady Rebeki. Teraz przypominałem sobie, kim byłem przed naszym małżeństwem. Wykwalifikowanym profesjonalistą z głęboką wiedzą branżową i ciężko wypracowanymi relacjami. Zabrała mi moje dobra, ale nie mogła zabrać mi kompetencji. W miarę jak moja praca konsultingowa rosła, zacząłem słyszeć bardziej szczegółowe opinie o wydajności Rebeki i Davida. Obraz, który się wyłaniał, był dokładnie tym, czego się spodziewałem. Dostarczali technicznie sprawne materiały marketingowe, błyszczące broszury, dopracowane strony internetowe, profesjonalne zdjęcia, ale chybiali w specyficznych potrzebach branży. Ich największy klient, Meridian Construction, podpisał 12-miesięczny kontrakt wart 200 tysięcy dolarów. Ale po 3 miesiącach napięcia już się pojawiały. Według mojego źródła wewnątrz firmy, kampanie w mediach społecznościowych Rebeki i Davida generowały sporo zaangażowania, ale zero wykwalifikowanych potencjalnych klientów. Ich przeprojektowana strona internetowa wyglądała pięknie, ale wyeliminowała specyfikacje techniczne i galerie projektów, które potencjalni klienci rzeczywiście chcieli zobaczyć. Ironia była idealna. Rebeka zawsze krytykowała moją branżę za bycie przestarzałą, opierającą się nowoczesnym podejściom marketingowym. Ale to, co interpretowała jako zacofanie, było w rzeczywistości wyrafinowaniem. Te firmy doskonaliły swoje procesy pozyskiwania klientów przez dziesięciolecia i wiedziały dokładnie, co działa. Obserwowałem z dystansu, jak Rebeka i David walczyli, żeby dostosować swoje sprawdzone strategie do branży, której fundamentalnie nie rozumieli. Byli jak błyskotliwi chirurdzy, próbujący wykonywać zabiegi dentystyczne.
Wykwalifikowanymi profesjonalistami ponoszącymi porażkę, ponieważ działali poza swoim obszarem specjalizacji. Pokusa przyspieszenia ich upadku była stała, ale się opierałem. Moja zemsta musiała być idealna, niewykrywalna i absolutnie druzgocąca. Co ważniejsze, musiała być zbudowana na substancji, a nie sabotażu. Chciałem, żeby Rebeka straciła wszystko w ten sam sposób, co ja, poprzez własne błędne kalkulacje i nadmierną pewność siebie. Okazja do głębszego działania nadeszła podczas rozmowy z Marią Santos, dyrektorką The Surge zamówień w Pinnacle Development Group. Pinnacle było drugim co do wielkości klientem Rebeki i Davida, z kontraktem wartym 150 tysięcy dolarów. Maria pracowała ze mną przy kilku projektach na przestrzeni lat i bezwarunkowo ufała mojej ocenie. Wspomniała niemal mimochodem, że Pinnacle zmaga się z ich obecnym podejściem marketingowym. Rebeka i Dawid przekonali ich do odejścia od tradycyjnych publikacji branżowych w kierunku strategii cyfrowej skupionej na LinkedIn i stronach internetowych branżowych. Przejście było trudne, z generowaniem potencjalnych klientów spadającym znacząco w ostatnim kwartale. Słuchałem ze współczuciem i zapytałem, czy porównali swoje wyniki z poprzednimi kampaniami. Maria przyznała, że nie ustanowili jasnych wskaźników bazowych przed wdrożeniem nowej strategii. Gdy zasugerowałem kilka standardowych w branży podejść pomiarowych, zapytała, czy byłbym skłonny przeprowadzić nieformalny audyt ich skuteczności marketingowej. Prośba o audyt była jak poranek Bożego Narodzenia. Przez 2 dni zanurzałem się w danych marketingowych Pinnacle, analizując wszystko od wzorców ruchu na stronie internetowej po wskaźniki konwersji potencjalnych klientów. Wyniki były jeszcze gorsze, niż się spodziewałem. Wyrafinowana strategia cyfrowa Rebeki i Davida zwiększyła widoczność Pinnacle w internecie, ale całkowicie minęła się z grupą docelową. Zoptymalizowali pod ogólne słowa kluczowe biznesowe zamiast pod terminy specyficzne dla budownictwa. Ich kalendarz treści skupiał się na szerokich trendach branżowych zamiast na konkretnych wyzwaniach stojących przed potencjalnymi klientami Pinnacle. Najbardziej szkodliwe ze wszystkiego było to, że wyeliminowali sekcję studiów przypadków, która była najskuteczniejszym narzędziem generowania leadów Pinnacle. Mój raport z audytu był kliniczny i profesjonalny, skupiony wyłącznie na danych i wskaźnikach wydajności. Nie wspomniałem Rebecki i Davida z imienia, ani nie krytykowałem ich podejścia bezpośrednio. Zamiast tego przedstawiłem jasne dowody spadku wydajności we wszystkich znaczących wskaźnikach i podałem konkretne rekomendacje dotyczące poprawy. Kiedy Maria otrzymała raport, jej reakcja była natychmiastowa i zdecydowana. Pinnacle rozwiązało umowę z konsultingiem Rebeki i Davida w tym samym tygodniu, powołując się na problemy z wydajnością i strategiczne niedopasowanie. Zatrudnili mnie jako tymczasowego konsultanta marketingowego z możliwością długoterminowego układu w zależności od wyników. Wiadomość o odejściu Pinnacle wywołała wstrząs w małym świecie marketingu budowlanego. Inni klienci zaczęli bardziej krytycznie przyglądać się własnym wynikom, A szepty, które słyszałem od miesięcy, stały się głośniejsze i bardziej ostre. Rebeka zadzwoniła do mnie po raz pierwszy od sfinalizowania naszego rozwodu. Jej głos był napięty od kontrolowanej złości, gdy oskarżyła mnie o sabotowanie ich biznesu. Cierpliwie wysłuchałem jej oskarżeń, czując, jak zimna satysfakcja osadza się w mojej piersi. Kiedy skończyła, odpowiedziałem ze spokojnym profesjonalizmem. Wyjaśniłem, że po prostu wykonywałem swoją pracę. Pomagałem klientom ocenić skuteczność ich marketingu i podejmować świadome decyzje. Jeśli ich klienci wybierali pracę ze mną zamiast z nimi, może powinni zbadać, dlaczego ich usługi nie spełniają oczekiwań, zamiast zakładać złośliwą ingerencję. Rozmowa zakończyła się groźbami Rebecki o wytoczeniu sprawy sądowej, ale oboje wiedzieliśmy, że nie ma ku temu podstaw. Wszystko, co robiłem, to legalne praktyki biznesowe. Nigdy nie kłamałem na temat ich wydajności, ani nie składałem fałszywych oświadczeń o moich własnych możliwościach. Po prostu dostarczałem dokładne informacje ludziom, którzy ufali mojemu osądowi. W ciągu kolejnych tygodni kostki domina nadal spadały z narastającym pędem. Meridian Construction, ich flagowy klient, zdecydował się nie odnowić umowy po jej wygaśnięciu. Dwóch mniejszych klientów poszło w ich ślady, a trzech głównych potencjalnych nabywców z ich rurociągu sprzedaży wybrało konkurencję. O każdym z tych wydarzeń dowiedziałem się przez swoją sieć kontaktów, czując mieszankę zadowolenia i melancholii. Rebeka grała w tę grę lepiej, niż początkowo zakładałem, ale popełniła kluczowy błąd. Założyła, że zabierając mi wszystko, co posiadałem, zostawi mnie bezsilnym. Zamiast tego uwolniło mnie to, bym mógł skupić się na jedynym atucie, którego nie mogła dotknąć. Ostateczny cios nastąpił 6 miesięcy po tym, jak założyłem swoją praktykę konsultingową. David Chen skontaktował się ze mną przez wspólnego znajomego, pytając, czy byłbym zainteresowany przejęciem ich listy klientów i kontraktów. Firma konsultingowa traciła pieniądze jak z dziurawego worka i potrzebowali szybko spieniężyć aktywa, żeby uniknąć bankructwa. Ironia była wyśmienita. Rebeka, która systematycznie odbierała mi wszystko, co budowałem przez 2 dekady, była teraz zmuszona sprzedać resztki ich wspólnego biznesu mężczyźnie, którego zdradziła. Cena wywoławcza była śmiesznie niska, mniej niż odzyskałem w pierwszym miesiącu niezależnego konsultingu. Umówiłem się na spotkanie w kawiarni w centrum, ciekawy, jak Rebeka poradzi sobie z tym odwróceniem fortuny. Przybyła z 15-minutowym spóźnieniem. Jej zwyczajowy power dressing był nienagannie mimo okoliczności. Dawid wyglądał na wyczerpanego, jego drogi garnitur był pognieciony, a pewność siebie wyraźnie zachwiała. Negocjacje były krótkie i rzeczowe. Potrzebowali natychmiastowej gotówki, a ja miałem przewagę. Zaproponowałem połowę ich ceny wywoławczej, bez możliwości negocjacji, z płatnością uzależnioną od płynnego przejęcia wszystkich relacji klienckich. Szczęka Rebeki zacisnęła się na moje warunki, ale David już kiwał głową w geście akceptacji. Gdy podpisywaliśmy dokumenty, poczułem nieoczekiwaną pustkę zamiast triumfu.
Ten moment, na który czekałem miesiącami, wydawał się antyklimaktyczny, jak dotarcie na szczyt góry tylko po to, by odkryć, że widok zasłaniają chmury. Rebeka podniosła wzrok od kontraktu z czymś w rodzaju szacunku w oczach. Zapytała cicho, jak to zrobiłem. Jak odbudowałem się tak szybko po stracie wszystkiego. Rozważałem kłamstwo lub oferowanie jakiegoś frazesy o odporności, ale prawda wydawała się bardziej odpowiednia. Wyjaśniłem, że miała rację co do mnie od samego początku. Byłem tylko robotniczym networkingowcem, który rozumiał relacje lepiej niż arkusze kalkulacyjne. Ale to ograniczenie stało się moją największą siłą, gdy zmusiła mnie do rozpoczęcia od nowa. Zabrała wszystko, co mogła skwantyfikować i przenieść, ale zostawiła za sobą niematerialne aktywa, które naprawdę miały znaczenie w moim świecie. Zaufanie, reputacja i zawodowe relacje nie mogły zostać podzielone w ugodzie rozwodowej, ani skradzione przez sprytne manewry prawne. Spotkanie zakończyło się niezręcznym uściskiem dłoni i obietnicami profesjonalnego koordynowania przejęcia klientów. Patrząc na odchodzących Rebeka i Dawida, ich mowa ciała była przygnębiona i pokonana. Czułem złożoną mieszankę emocji. Zemsta była kompletna, ale smakowała inaczej niż sobie wyobrażałem. Przez miesiące fantazjowałem o tym momencie. O ujrzeniu Rebeka proszącej mnie o pomoc. Obserwowaniu, jak jej dumna pewność siebie kruszy się pod ciężarem jej błędnych kalkulacji. Ale teraz, gdy to się działo, satysfakcja wydawała się pusta i chwilowa. Tego wieczoru siedziałem w moim nowym mieszkaniu. Wciąż skąpo umeblowanym, ale z wyboru, a nie z konieczności. I zastanawiałem się nad minionym rokiem. Rebeka zabrała wszystko w rozwodzie, ale odkryłem coś cennego w ruinach. Byłem silniejszy i bardziej samodzielny niż od lat. Mój biznes kwitł, moja reputacja została przywrócona, a ja miałem jasność co do tego, co naprawdę miało znaczenie. Ta jedna rzecz, której nie mogła kupić, okazała się być czymś więcej niż tylko moimi zawodowymi relacjami. To była moja zdolność do odbudowy, adaptacji i znajdowania możliwości w katastrofie. Próbowała mnie zniszczyć, ale zamiast tego uwolniła mnie z małżeństwa, które powoli dusiło moje autentyczne ja. 6 miesięcy później moja praktyka konsultingowa przekształciła się w pełnozakresową agencję specjalizującą się w marketingu branży budowlanej. Zatrudniłem 3 pracowników, podpisałem umowę najmu odpowiedniej przestrzeni biurowej i nawiązałem partnerstwa z kilkoma stowarzyszeniami branżowymi. Biznes generował więcej dochodów niż kiedykolwiek osiągnęła firma konsultingowa Rebecca i Davida. Co ważniejsze, znalazłem spokój z całym tym doświadczeniem. Wściekłość i pragnienie zemsty zostały zastąpione wdzięcznością za ciężko wyuczone lekcje i szczerym podekscytowaniem budowaniem czegoś nowego. Rebeka dała mi nieoczekiwany dar, zmuszając mnie do ponownego odkrycia moich własnych możliwości. Dowiedziałem się przez plotki, że przyjęła korporacyjną pozycję w marketingu w firmie technologicznej w Seattle. Dawid wrócił do swojej poprzedniej firmy jako młodszy współpracownik. Ich związek najwyraźniej zakończył się wkrótce po upadku ich biznesu.
Kolejna ofiara stresu i presji finansowej. Nie czułem satysfakcji z ich osobistego bólu, tylko ciche uznanie, że sprawiedliwość została wymierzona przez naturalne konsekwencje, a nie celowe sabotowanie. Przeszacowali swoje możliwości, źle zrozumieli swój rynek i zapłacili przewidywalną cenę za swoją arogancję. Branża budowlana nauczyła ich tej samej lekcji, której nauczyła mnie lata wcześniej, że sukces nie polega na posiadaniu najlepszych narzędzi czy najbardziej wyrafinowanych strategii. Chodzi o zrozumienie swojego środowiska, szanowanie relacji i konsekwentne dostarczanie wartości przez długi czas. Rebeka miała rację, że mogła zabrać wszystko w naszym rozwodzie. Odebrała mi każdy materialny przedmiot i każdy składnik majątku, który razem zgromadziliśmy. Ale myliła się co do tego, co stanowi wszystko. Fundament mojego zawodowego życia, zbudowany na zaufaniu, kompetencjach i prawdziwych relacjach, był poza jej zasięgiem. Ten fundament stał się platformą do odbudowy, pozwalając mi nie tylko odbudować karierę, ale całe życie. Byłem zdrowszy, szczęśliwszy i bardziej spełniony zawodowo niż przez lata. Rozwód, który miał mnie zniszczyć, stał się zamiast tego katalizatorem odkrycia tego, kim naprawdę jestem pod dwiema dekadami kompromisów i ustępstw. Gdy zamykałem biuro tego ostatniego wieczoru, przeglądając zakończone przejścia klientów i przygotowując się do zasłużonych wakacji, zdałem sobie sprawę, że największy błąd w kalkulacjach Rebecki nie polegał na niedocenieniu moich zawodowych relacji. Polegał na założeniu, że złamanie mnie sprawi, że pozostanę na ziemi. Zabrała wszystko w rozwodzie, oprócz jednej rzeczy, której nie można kupić, ukraść ani przekazać: mojej zdolności do odbudowy. I to zrobiło całą różnicę.